Like a Hellcat.
Nowej serii na kanale, jaką jest Spore. Jest dzisiaj ze mną mój kuzyn.
Elo.
No i ogramy sobie ten tytuł, który dzisiaj
I Karmelajek. Kot.
mój kot. I tego nie musiałeś mówić, ale mniejsza z tym, ogramy sobie dzisiaj pierwszą fazę, fazę komórki.
Właśnie.
Mamy już odblokowaną fazę stwora, ale zaczniemy sobie od fazy komórki. Dzisiejszy odcinek będzie trochę krótszy, ale zobaczymy. Poziom normalny. Nazwijmy swoją planetę
A słyszeliście koteło?
YouTube.
I ten leż kotek.
Kot leży sobie na łóżku obok. Znaczy właśnie na moim łóżku, które jest obok, tak powinienem to powiedzieć. No i cóż, zobaczymy.
Teraz siedzi, nie leży. Może próbuję. Się zaczął rzucać. Siema. W ogóle. O, coś to takie.
Nie będziecie widzieli wszystkiego, ponieważ jak tutaj macie ekran, to tutaj troszkę niżej jest właśnie tutaj, gdzie ta strzałka wskazuje, jest taki pasek, który pokazuje nam przejście poziomu oraz liczbę DNA. Będziemy was o tym informować, ponieważ niestety, ale nie mogłem tego uchwycić. Taka dziwna jakaś rozdzielczość, no ale cóż. Będziemy was cały czas informować o tym. Myślę, że nie będzie większego problemu z tym. Na następny odcinek już postaram się zrobić, żeby wszystko było ładnie widać.
Jeszcze jedno mięso.
I żeby było pięknie. Ojej. To sobie kopniemy, bo już urośliśmy trochę. Trzeba jak najszybciej to zacząć się rośliny, żeby później zostać wszystko żercą, a nie mięsożercą, bo to utrudni. O, kolejny. Drugi raz się pojawiło to samo, tam zresztą też się pojawiło. Kolec. Jeśli się zbierzemy takowy takowe coś, to takowe coś, taką tarczkę, to dostaniemy właśnie item, który będziemy mogli sobie dać naszemu stworowi. Co jeszcze zjemy tego robaczka. Robaczek, chodź tutaj. O.
Bierz do 20. Zbierz do 20.
Chyba, ale trzeba 15 trzeba, albo 20, nie jestem pewien. Chyba 15 trzeba, żeby dać sobie. To w tej chwili mamy 13 tych punktów DNA. Jeśli to kogoś interesowało. I zbierałem właśnie na moc roślinności. A i zostaliśmy ugryzieni, ale to chyba damy radę go pokonać. Tak. No i mamy mięso.
Nie rozumiem, co to jest to różowe takie, co potem wypływa. Bo to na krew nie wygląda.
No to będzie jakieś takie coś właśnie a la krew pewnie. Nie wiem, jakiś może stworowy płyn. Zawołamy sobie partnera. Partnera, partnerkę. Tak. I sobie.
Tego się nigdy nie dowie.
Tak. Tego się nigdy nie wiemy, ponieważ to nasz stwór składa jaja. Ale nie wiemy, czy nasz stwór jest kobietą. Gdzie nasz stwór złożył jajo? Czy nasz stwór jest kobietą? Nigdy się tego nie dowiemy.
Pewnie się rozmnażamy bezpłciowo.
Ale wtedy nie potrzebowaliby drugiego tego osobnika.
W sumie rzeczywiście. Boże, on wygląda jak Sid Leniwiec normalnie, po prostu.
Tak, to jest it.
Zrób z niego cyklopa.
Nie, no i po Sidzie. No i mu takie czołki dwa i leci.
Cyklop. No, cyklop.
Nie ma cyklopa. Lecim na Szczecin. A, nazwiemy go
Cyklop!
Baranek Szon. To się pisze? Szon? Szon?
Nie, Sychy A Uny.
Schaun? Tak?
Tak, dużo się oglądało.
Nie wiem, bo nie oglądałem. Znaczy, tam obejrzałem jest 3 odcinki Baranka Szona. Kto oglądał Baranka Szona, zostawił łapkę w górę. Jeśli i będziemy nazywać naszego stwora, więc proszę pisać w komentarzach nazwę.
Pewnie pierwszy to będzie cyklop.
Nie no.
Cyklop!
I pisać właśnie w komentarzach nazwę. Najbardziej lajkowany komentarz zostanie wybrany.
Cyklop!
Nie cyklop. Nie cyklop. Nie słuchajcie go. On jest złym człowiekiem.
Jasne, że dobrze. Cyklop.
Nie cyklop.
Jak będzie się nazywał cyklop, to wtedy zrobimy mu to jedno oko, niestety.
Niestety czy stety? Dla ciebie to niestety.
No bardziej niestety, dla mnie niestety.
A ja bym wolał, żeby nie miał dwóch oczu. Znaczy, żeby nie miał jednego oka, tylko wolałbym, żeby miał dwa.
No to obojętnie. No.
No ale cóż, tutaj widzowie ustalają, więc
Więc piszcie w komentarzach cyklop.
Albo nie cyklop.
Cyklop albo nie cyklop.
Albo inną nazwę dla potwora. O, który teraz sobie zjadł. To jest dobre jednak.
Właśnie, cyklop.
Tak daje dużo.
Zaraz będzie trucizna. O nie, ten gościu ma truciznę i zaraz nas zabije. A ten ma szybsze czułka.
Nie, one nie są szybsze.
No, to co?
One mają taką samą prędkość, tylko dają tam akrobację. Co nie wiem właściwie, czym są akrobacje. O, zebraliśmy sobie truciznę. On jest taki duży, to nie wiem, odsunął się może trochę od niego. O.
O, czekaj, bo tam ten do zebrania.
Ale on to pcha. Co szybki jest dla mnie.
Ale nawet nitra nie ma.
O, ale od ilu jest nitro?
15, nie, 25. A trucizna też.
25 aż?
No.
A to zamontujemy te z tyłu, to pozbieram tak z 20 może i. W tej chwili mamy 18, czy jeszcze 2. Ciap. Sprawdzimy sobie w ogóle, jak tam idzie nam. Dobrze, jesteśmy właśnie wszystko żrecami w tej chwili. Bardzo ładnie, więc. Ajajaj, ugryzło nas. Ugryzł nas ten ziomek. A my mamy dopalacza w ogóle?
Nie.
Mhm. No to tak trochę spoko.
Mhm.
Sobie zebrać. O, tutaj zjadają roślinki, ja to jest trochę roślinki. Może nie zdążę zabrać wszystkiego. Może ich dopadnę. O, dopalacz. Czy to jest ta trucizna?
To jest dopalacz.
To jest dopalacz.
Bo trucizna by ci się nie pokazała.
No racja, truciznę mam. Tak, napęd odrzutowy. Napęd odrzutowy. No nie, zjedli wszystko. Żarłok jedny. To jest taki prąd morski.
Właśnie.
Ale...
To jest bardzo... Nie pomaga za bardzo czasem.
Zależy. Od wielu rzeczy, tak?
Tak.
Na tej chwili 27 punktów DNA. I co?
Trucizna.
Dopalacz. I kolce.
Właśnie, kolce by się przydały.
O. Tak gdzie na razie wygląda na stwór. Może mu tutaj tą tyłek taki mu zrobię grubszy, bo...
Znaczy, będzie trochę grubszy. Będzie taki tłusty.
Tłusty, no. Taki tłusty ziomek, baranek Shaun.
On się nazywa...
No, baranek Shaun był tłusty, tak?
Będzie... <sighs>
Był tłusty, był tłusty.
Nie był chudy za bardzo. I szczerze, najlepiej można by było zrobić tak, że bo baranek Shaun to baranina, więc będzie na kebaba. Może będzie dobre. O, pan ten, trąbka.
A on nas porwał.
Ile gościu ma nitro? Leci jak pijany.
No jak on się rozpędzi, tego nie zatrzymasz.
Właśnie.
O, roślinka, roślinka, daj tam mi roślinkę. Mniam.
O, Hapsy.
To. Wow!
<laughs> To jest jednak...
To było bliskie, to było bliskie.
To było złe. Co to taki
O, koledzy, ja bym to chciał jednak też zjeść. Podzielcie się. Ile ich tutaj jest, patrz.
Co to? Popatrzcie, co pod nami przypływa.
Wiem, widziałem, tylko ja bym chciał tutaj to zjeść. Oni mi to kradną wszyscy.
Właśnie, kradzieje, złodzieje i...
A ja sobie mogę ich zjeść.
O. Rzymski ma.
O, o! Uratowałem mojego ziomka.
Trąbka.
Której nie weźmiemy.
No właśnie, bo jest spoko, ale nie jest.
Spoko, ale nie spoko.
No właśnie.
<laughs> Ona wysysa.
Właśnie.
A czy takie, jeśli wypadnie takie jedzenie, no to nic z nim nie zrobimy. O, zjemy sobie teraz roślinek ładnie. Trąbka mastera nam już nic nie zrobi. Ła, ła, ugryzł mnie.
On lubi nas gryzajtajać.
Crazy Tail, takie nowe słowo.
Tak.
Mhm. Dobrze. No Jezu, już tak, żeśmy po czasie dopiero dostali te obrażenia.
O, elektryk.
Tego, dorwiemy go, dorwiemy go.
Elektryk
Hap! Bardzo dobrze.
tak.
Zjemy sobie go. O.
Uważaj, bo ten ma na... No właśnie.
Potrójny elektryk.
On trochę jednak boli.
Tak. Ojej, elektryk. Ała, ała, boli. Dobra, żyje. O, dużo roślinek, nice.
No właśnie, roślinki ci się przydają, bo na samym początku byłeś tym.
Więc co? Ajajaj, boli. Dobra.
Może hapsów nie straciłeś.
No plus, bo możemy zjeść sobie wszystko, czy jeśli nawet taki... Oła. Znowu bolało. Mamy już 17 punktów DNA.
To 20 i możesz sobie tego.
Wziąć tak.
No.
Ała. Aj, tam taki dzik wleciał. Porwał to nam. Nie wiadomo gdzie. Oj, dobrze mamy to.
Nie.
Pyk. Mamy 19.
Boże, jaki gościu, on jest taki nabuzowany zawsze na nas.
20 punktów DNA. A trzeba biec. Do góry trzeba.
<laughs> To akurat był zły moment, żeby iść do góry.
No ale uciekliśmy.
Masz te 20?
Tak.
To będzie ten.
Ale to chyba 21. Zaraz sprawdzimy. 21, tak. Trucizna.
Nie no.
A nie, my to... Pamiętasz? O.
Jedna na drugim, to jest po prostu super.
Dobra, i teraz lecimy.
No, kotek, jak śpi.
Kot śpi.
Tak, to słodko.
Wszyscy w komentarzach piszą nazwę i kot. Kot śpi. O.
Nie, wszyscy wpiszą w komentarzach, koty są cool.
Koty są cool.
Psy też.
Psy są super.
Nie, psy są lepsze.
<laughs> Nie musisz tego mówić. Chociaż to każdy wie. No i teraz lekki lek. O, proszę bardzo. A bo mamy truciznę, zapomniałem o tym. I takie, czemu on zginął? <laughs>
To może być ciężkie pytanie. Na pewno ci się uda je rozwiązać.
Tak.
O, patrz, nasz zabił.
Bardzo dobrze.
Teraz by się
Aha, zabolała mnie trucizna. Oj. Urosł nam mózg. Czyli wychodzimy na ląd.
Zero,
Czyli już powoli będziemy kończyć ten odcinek.
na pewno.
Stworzymy tylko naszego stwora, który myślę, że początkowo będzie przypominał baranka.
Zero śmierci.
Idealnie udało nam się wszystko żerca. Udało nam się idealnie to zrobić. Jesteśmy wszystko żercami.
Super.
600 milionów lat.
Co 600 milionów lat.
400 milionów lat, 0 lat. Aha, nasz stwór już żyje 600 milionów lat. Widzisz? 0 lat, 400 milionów lat, 500 milionów lat, 600 milionów lat.
I zero śmierci.
1 miliard 600 milionów. Tutaj w tej chwili 1 miliard 600 milionów lat. Dobrze.
Teraz wychodzimy na lądy.
Na ląd.
Na ląd, na ląd.
Na ląd. Wychodzimy na ląd.
Takie mogłoby zostać. Tylko dopasować mu nóżki.
Jak wyglądał baranek Shaun?
Skorpiona zrób.
Nie, to musi być baranek Shaun. Czy on miał tak jakoś?
On był chudy. Ech, bardzo. Po prostu wizualizacja po prostu przepiękna. Jeszcze najgorsze, potrzebujemy 4 nogi. A jedna zabiera 50 punktów.
Ale na razie będzie na dwóch nogach.
Fajny baranek Shaun.
Poczekaj, poczekaj, to da się zrobić, proszę bardzo.
Czegoś nie zdobyliśmy.
Tak.
Elektry.
Elektryczności, ale to nam się nie przyda. Akurat. Baranek Shaun był... Wszystko żart.
Tak.
To wygląda jak baranek Shaun?
A, jeszcze nie.
Czy z tym bardziej barankowo?
<laughs> Z tym bardziej.
Dobra, to damy mu na razie trąbę, bombę. A to ma jakieś ugryzienie czy coś?
Ewidentnie nie.
Ma ugryzienie.
To wysysa.
Wysyssa. Co, jak jeszcze mógł mieć baranek Shaun, co?
Truciznę na ogonie.
Bo nie ma ogona. Czy baranek Shaun miał ogon?
Tak. Z plasteliny.
<laughs> Aha, no to problem, bo nie ma plasteliny. A taki krótki, nie?
Nie, no, <laughs> jak wygląda baran? Zrób z niego cyklopa.
O, teraz dobrze?
No teraz lepiej.
I napęd duporzutowy.
Boże, Boże, jakie złoto. To jest trucizna?
Tak. Wygląda jak baranek Shaun.
Jeszcze.
No pewnie, że tak. Zamiast rąk będzie miał wicie.
Aha.
Idealnie.
Może szczerze mógłbyś dać tam nitro.
<laughs> Nie, to są wicie. I kolor baranka Shauna.
Biały.
Coś w stylu właśnie takim biały. Czy to wygląda jak baranek Shaun? Tak średnio. Dobra. Musimy sobie wejść tutaj. O.
O, tak.
Zebra.
To będzie nasz Zebo.
Zebo Gaming.
Zebo.pl.
Zebo.pl. Ale to jest Zebo Gaming. To jest skóra i biała.
Masadom.
Paski. To jest, trzeba zrobić. Lewy? O. Biały.
Coś ci nie idzie.
Bo taki... Bo to wygląda skóra. To będzie bardziej wełna taka. O.
Zebrowata.
Tylko, czekaj, powłoka, detale. Czemu on ma paski? Ja nie chciałem, żeby miał paski. O, może teraz nie będzie miał pasków. Proszę bardzo. Wygląda jak baranek Shaun.
Tak, tylko nogi powinien mieć czarne.
Tak?
Nie!
Ale ma? Czy on ma czarne nogi, czy nie?
Tak. Bo on jest z plasteliny.
Dobra, nasz nie jest z plasteliny i wygląda tak. I czekamy na propozycję, kim może zostać nasz stwór.
Jeszcze ten, bo trzeba mu kolce trochę dorobić chyba.
Baranek Shaun nie miał kolca.
Będzie miał.
Dobra.
Będzie psycholem.
Cześć i czołem.